Siemaneczka, dzisiaj pomówimy sobie o modzie, który jest jeszcze w becie, który wstrząsnął simowym community i myślę, że no inaczej tego się nie da określić. Chodzi tutaj o Story Progression Mod, który pozwala na progresję historii miasta podczas kiedy ty grasz tylko jedną rodziną. Ja wiem, to się wydaje w pierwszym momencie niemożliwe, ale Lazy Duchess sprawiła, że jest to możliwe, że wrota tego świata są przed nami otwierane. Nim jednak przejdziemy do rzeczy, jest kilka rzeczy, które jeśli chcecie również przetestować ten mod, powinniście wiedzieć. Po pierwsze, potrzebujecie moda TimeSync, link będzie w opisie, który wyrównuje wam czas między parcelami. Chodzi głównie o to, że powiedzmy, jeśli macie poniedziałek godzinę dziesiątą i gracie do wtorku do osiemnastej, to do następnej rodziny w niej będzie wtorek osiemnasta, czego ja w ogóle nie skumałam. Dodałam tego moda i jakby w ogóle w moim mózgu nie zaskoczyło, więc potem jak przejdę do dalszej narracji, to, <laughs> to, to, to zobaczycie, o czym mówię. Ponadto potrzebujecie Science Smarter Episode Check, to również będzie w opisie. I kolejną ważną informacją, nim zaczniemy, jest to, że eventy pojawiają się co jakby konkretny czas, ale szczerze ja jeszcze nie do końca to rozpracowałam. Eventy teoretycznie powinny się pojawiać o konkretnej godzinie, tak jak widzimy na Discordzie Lazy Duchess odnośnie tego projektu. O osiemnastej mamy starzenie się, o godzinie czternastej nadawane są prace nieaktywnym simom i wszelkie zmiany z tym związane. O dwunastej powinny być jakieś zmiany aspiracyjne i nastolatkowie przenoszący się na Unii, czego od razu wam powiem, że nie testowałam, ponieważ widziałam, że są z tym problemy, więc stwierdziłam, że nie chce mi się czekać na coś, co może się w ogóle nie wydarzyć. O piątej powinny być relacje, mimo iż mi się zdarzyło dużo później, żeby ta relacja się zdarzyła, więc nie jestem pewna, czy w tym wypadku chodzi o to, że co pięć godzin, a nie o piątej. O czwartej są y, kalkulacje gender preference, czyli jak na przykład mamy nastolatka, to wtedy zakładam, że to wtedy powinny się mu rolować gender preference, bądź dla simów z tak zwanym gender preference zero, czyli którzy są biseksualni, mają zero dla kobiet i zero dla mężczyzn. I teoretycznie o trzeciej powinny być informacje o ciążach i narodzinach. A, jeszcze jedna ważna informacja. Nie możecie bezpośrednio pobrać tego moda z internetu, że tak to ujmę. By pobrać ten mod, nie powiem wam, co zrobić. Przeczytajcie posta Lady Duchess i dowiecie się, co zrobić, żeby mieć dostęp do tego moda. Bo ja nie będę odpowiedzieć za to, że będziecie sobie robić problemy, bo nie chciało wam się czytać. W każdym razie do tego projektu postanowiłam wykorzystać nie tylko moje cztery kąty, jakby się mogło wydawać na pierwszy rzut oka, jak również wszystkie inne otoczenia w formie podotoczeń. Stwierdziłam, że w ten sposób Będę miała jakby maksymalnie dużo feedbacku w jak najkrótszym czasie, bo z reguły chyba raczej no, Story Progression nie powinno robić tak, przynajmniej takie jest moje zdanie, że odpalacie grę i nagle bum bum, tu relacja, tu ciąża, tu rodzi, bo jakby nie o to chodzi. Chodzi o takie nabudowywanie tej rozgrywki, a nie rozgrywanie wszystkiego za ciebie, przynajmniej takie jest moje zdanie. Tak więc zaczęłam sobie od rodziny Fosa, generalnie po prostu pozostawiłam czas wolny i obserwowałam sobie, co nasze kobiety robią. Pierwsze informacje, które dostaliśmy o Simowej godzinie dziesiątej, było to, że Małgorzata Wycior i Pascal Dziwak urodzili dzieci. Pamiętajcie o tym, ponieważ do tego przejdziemy później. Ponieważ jak na razie skupiamy się na tym, żeby rozegrać tutaj chwilę i zobaczyć, czy coś się nie pojawi. Następnie o godzinie czternastej przyszedł czas na pracę. I wszyscy Simowie, którzy nie mieli prawie, znaczy prawie wszyscy, bo jeśli dobrze pamiętam, Dina chyba, między innymi Caliente nie znalazła pracy, a Nina owszem. Jak widzicie, dostali jakieś e, kariery. Co ciekawe, Malcolm Landgraab postanowił podjąć się <laughs> kariery przestępczej, a Szpadel poszedł w biznes. W międzyczasie zobaczyłam również, że mamy cały panel Story Progression po kliknięciu na dowolnego sima, który pozwala nam decydować o tym, jakie opcje w ogóle są aktywne, ponieważ możemy na przykład wyłączyć starzenie się albo wyłączyć to, że simowie podczas naszej rozgrywki dostają pracę, to tak zwane off-screen, czyli że poza ekranem, mówiąc dosłownie, czyli jakby poza naszą rozgrywką, które elementy rozgrywki się dzieją. Ja jedyne co zmieniłam i również zalecam wam to zmienić, to jest zmiana małżeństwa, czyli marriage postmortem, czyli jakby wbudowanego tego moda, o którym nieraz wam mówiłam razem z Kaon, czyli żeby połączenia między zmarłymi małżonkami nie zanikały, jeśli do końca życia jakby po prostu pozostawali w związku, w sensie umiera wam partner i to połączenie do niego, tak jakby był żywy, nadal pozostaje, dzięki czemu drzewko się nie rozjeżdża. Z resztę dnia generalnie nic się nie działo. Muszę przyznać, że zaczynało być mi trochę przykro, bo i tak mimo wszystko liczyłam, że no jakaś relacja się pojawi, że cokolwiek będzie miało miejsce. Jak widzicie, o czwartej było gender preference, o piątej były building relationship, ale jakby nic konkretnie nie zakwitło. Następnie dostaliśmy informację, że Samantha będzie miała dziecko. I to już zaczęło się robić interesujące, ponieważ Samantha jest simką ze skrzyni. Nie do końca wiedziałam, jak to może wyglądać. Przez resztę dnia nie działo się nic oprócz pożaru, który był po prostu wywołany głupotą moich simów, więc w następnej kolejności postanowiłam zobaczyć, jak wygląda sytuacja z Samanthą i bliźniakami Otomana, no bo dla tych, co nie wiedzą, Samantha powinna urodzić bliźniaki. Wprowadziłam ich do jakiegokolwiek domku w czterech kątach i ku mojemu zaskoczeniu Samantha dalej była w ciąży. I tu już się pojawił kolejny taki zawód, Mówię tak jak pierwsze to było to, że jednak już żadna się relacja nie pojawiła przez dwa dni grane simowe, a drugie to jest to, że dostałam informację, że urodziła to dziecko, a go nie urodziła i zaczynałam robić się bardzo sfrustrowana, że nie, nie działa. <laughs> Ale postanowiłam, że spokojnie, spokojnie, być może coś się jeszcze zadzieje. Więc dalej postanowiłam przejść do Doliny Niezbędnej, ponieważ pamiętałam, że Natasza Unia powinna mieć pracę, ale jej nie miała. I w ogóle jak widać tutaj postęp czasu nie zadziałał, co dopiero jakby zauważam teraz, rozgrywając, ponieważ kończąc rozgrywkę pań Fos, pań Sianko, pani Harlow, whatever się to nazywać, był wtorek, więc ten wtorek powinien być również dla Nataszy, ponieważ to właśnie robi to wyrównanie czasu. Więc jakby nie wiem, co do końca się tutaj wydarzyło. U Otomanów też był ten poniedziałek, co mogło być właśnie może spowodowane tym, że ten dzień się nie przesunął. Podkreślę jednak ponownie, nie jest tak, że jestem strasznie zła z tego powodu, bo pamiętajmy i to pamiętajmy przez całe oglądanie tego wideo, że to jest beta. Beta oznacza, że jeszcze są te błędy, ale one są cały czas rozpracowywane i wszelkie błędy, które ja zauważyłam podczas tego wideo, od razu zgłaszałam na Discordzie Lazy Duchess, żeby miała ona jakiś feedback, żeby wiedziała, co jest konkretnie nie tak i mogła na to spojrzeć. Jednak w momencie nagrywania jakby nie zauważyłam tego, ponieważ tak jak mówię, w ogóle z głowy wyparowało mi znaczenie moda, który pobrałam i po prostu nie będę kłamać, nastąpiło już wtedy, już, już poziom frustracji ponownie się podniósł. Ponownie dostaliśmy informację o narodzinach dziecka, sprawiło, że już w ogóle byłam totalnie confused, ale powtórzę, czas jak widać się cofnął, mimo iż zapisałam grę. Urodziny Harlow, aż nawet to teraz sprawdzę, bo aż sobie samej nie ufam. Czy zapisałam grę? Bo to może być naprawdę teraz kluczowe w tym wszystkim. Nie, dobra, nie zapisałam gry. Nie zapisałam gry, nieważne. Nic nie mówiłam. Tego nie było. Okej, dobra, czyli tu wyszedł mój błąd na jaw, po prostu nie zapisałam gry, więc jak widać, <laughs> teraz mi tak głupio. Spokojnie usunęłam w takim razie te informacje z Discorda, żeby nie wydawać nieporozumień. Jak widać, w takim razie na nowo zostały wylosowane prace, na nowo w takim razie Simowie musieli urodzić, ale ze mnie sierota. <laughs> Ale dobrze, przegraliśmy tutaj dzień, nic się specjalnego nie zadziało, nie dostaliśmy żadnych interesujących informacji, że tak to ujmę. Oprócz tego, że nad ranem o godzinie piątej dostałam informację, że Maksym Sęk Po prostu został zrzucony do domu po tym, jak miał intergalaktyczną podróż, czyli kosmiczne dziecko. Od razu więc popędziłam do rodziny Sęk, żeby sprawdzić, jak się ma sytuacja. Oczywiście od razu po wejściu Pregnancy Control tak nie do końca załapał tę ciążę, bo ona technicznie rzecz biorąc dopiero się pojawiła i to jest akurat częsty błąd, przynajmniej w mojej rozgrywce i bez tego moda, więc stwierdziłam, że poczekam trochę. I ku mojemu zdziwieniu, owszem, był w ciąży, ale był z terapeutą. Co nie powinno być miejsca, bo jak wiecie, terapeuta to jest ten N P C, którego dodawanie do rodziny, robienie z nim dzieci, różnych takich interakcji, które są bazowo niedozwolone, powoduje problemy. Więc postanowiłam, że Maksym teraz będzie mieć dziecko ze samym sobą i zmusiłam go do urodzenia, by sprawdzić, co z tego wyniknie. Czy dziecko być może będzie zielone, czy zmiana y, I D ojca sprawi, że dziecko też będzie inne. No i jest inny, jest po prostu mały Maksym Junior i tak go też nazwałam. I przeszłam do kolejnej rodziny, tym razem do dziwaków, żeby zobaczyć, jak to jest z tymi narodzinami. I wierzcie bądź nie, ale mieliśmy w domu małego Bartłomieja. Nie ja wymyślałam to imię, gra wylosowała to imię z puli. I to jest kolejna rzecz, której bardzo mi brakowało w Simsach dwa, to jest to, że czasem nie lubię nazywać simów. I ja na przykład w trójce bardzo to lubiłam, że jak gdzieś się rodziło dziecko czy cokolwiek, to miało losowe imię. I dzięki temu jakby ja się nie musiałam tym przejmować, a w razie czego wystarczyło, że sobie pójdę do ratusza i mu zmienię imię, jak mi się nie podobało. Po raz kolejny dostałam też również informację, że Samantha urodziła, co postanowiłam sprawdzić w następnej kolejności. Ale przez czas, który grałam u dziwaków, nic się nie stało. Jedyne co to postarzyłam dziecko, żebyście mogli sprawdzić, czy mały Bartłomiej wygląda tak, jak wygląda w waszych rozgrywkach. Jeśli nie przelosujecie smoczkiem, czy to jest syndrom pierworodnego, drugorodnego, czy może w ogóle gra totalnie przelosowała geny i to małe dziecko nie przypomina niczego, co wcześniej mieliście. Mi przypomina trochę Memeksa z mojego pierwszego Dziwnowa. Niemniej jednak o godzinie drugiej rano skoczył prompt, że Balbina biedak ma dziecko. Więc od razu popędziłam tam, zwłaszcza że wyczekiwałam informacji o postarzeniu się małego Biu, ponieważ przegraliśmy już dwie doby, czyli on powinien być dzieckiem. W sensie mały Błażej po polsku? Przepraszam, że tak mieszam imiona. A nie dostałam informacji o zmianie grupy wiekowej, a myślałam, że takowa informacja będzie. Sprawiło, że zaczęłam się zastanawiać, jak to będzie wyglądać. I jak się okazało, Błażej dorósł, a Balbina miała małego Krzysztofa. I sprawdziłam, tak jest to normalnie dziecko Sławomira, tak jak jest bazowo w grze. I <laughs> z ciekawych dwóch informacji, kiedy przegrywałam sobie tutaj troszeczkę czasu. Po pierwsze, Balba z przypadku losowego podjęła robotę w <laughs> przestępczości. To jeszcze do tego była okropną matką, która nic w domu nie robiła ani przy dzieciach, także <laughs> Balba jak zwykle się popisała. Dostałam też w międzyczasie informację o tym, że pies Sara Stwór urodził szczeniaki, czego zapomniałam potem sprawdzić, ale jak wam to udowodnię w wypadku innych rodzin, jestem pewna, że te szczeniaki się urodziły. I co istotniejsze, w końcu mieliśmy pierwszą ciążę, która została stworzona przez Story Progression, a dokładnie Sofia Żart i Marcel Żart mieli mieć dziecko i byłam generalnie tym bardzo podekscytowana. Jednak zaraz później skoczyła informacja, że Cassandra Lotario wyszła za Dona Lotario, co również musiałam sprawdzić. Było takie wow, w końcu coś się ruszyło. Wiadomo, oni są zaręczeni, więc teoretycznie powinno do tego w końcu dojść, ale nie wiedziałam, czy dojdzie. I do tego Story Progression, którego totalnie akurat można by się spodziewać z powodu ich chemii i historii, to jest to, że Tymoteusz Podarek miał romans z Teresą Boxer, co również sprawdzimy, jednak najpierw postanowiłam zobaczyć, jak to jest z rodziną Lotari. Byłam przekonana na początku, że on się wprowadził do rodziny Ćwirów, jak niestety widzicie, thumbnaile się nie update'ują między rozgrywkami, to musicie jakby update'ować wchodząc do domu i rozgrywając coś, bądź wychodząc z gry i resetując thumbnaile, ale wystarczy, że klikniecie na informację i już widzicie, jaki jest skład domu. Stąd wiedziałam, że Kassandry nie ma w domu Ćwirów i że mieszka ona w kondo pana Lotario. Byłam też miło zaskoczona, że Simowie byli w pracy. Obydwoje zaczynają pracę o dziewiątej, czyli o ósmej przyjeżdża samochód i oni faktycznie byli w tej robocie. To jest dla mnie na duży plus, ponieważ w sytuacji, kiedy na przykład dołączamy do rodziny, kiedy jest godzina, w której oni powinni być w pracy, a powiedzmy mają dwie godziny do skończenia tej roboty, to zaraz byśmy dostawali informację, że o, nie poszedł do pracy, bla bla bla, jakiś problem. A no to nie nasza wina, bo tutaj zwyczajnie nie graliśmy. Z drugiej strony mamy minus, ponieważ mimo tego, iż Cassandra i Don wzięli ślub i w relacjach mają, że są zaślubieni, za, zamałżeniowieni i że no posiadają to samo nazwisko, co by musiało świadczyć, że jakieś tutaj no, musiało zajść, to nie posiadają żadnego wspomnienia, co jest takie dosyć słabe, ponieważ jakby nie wymagam, żeby każde jedno wspomnienie jakby odnalazło się we wspomnieniach, bo rozumiem, że to jest trudne. Jednak wydaje mi się, że takie istotne momenty, jak na przykład romans, ślub, zaręczyny, że to się powinno znaleźć. I mam nadzieję, że się znajdzie w finalnej wersji. Przypominam, że to jest tylko beta, a beta zawiera błędy, które będą z czasem naprawiane, bo ja na przykład byłam ciekawa, czy Don w takim razie będzie mieć szczęśliwe wspomnienie, czy negatywne. Czy będzie mieć wspomnienie, że może wziął ślub z bogatym Simem, a to z Cassandrą. Niestety w tej wersji się nie dowiem. Dalej poszłam obczaić, jak wygląda sytuacja w jaskini Pokrzyku. Tu miałam dwie rzeczy do sprawdzenia. Chciałam zobaczyć rodzinę Wycior, a następnie naszego Tymoteusza i Vivian, naszych zakochanych. Tu Teraz was przygotuję. Nastąpił największy szok i, i po prostu wow odnośnie tego Story Progression, jakie mogłam. Rodzina Wycior przez ten cały czas, przez te kilka dni simowych znajdowała się w skrzyni. Kiedy ich wprowadziłam, nie dość, że Małgorzata urodziła dziecko, to jeszcze to dziecko było adekwatnie postarzone o ilość rozegranych dni. Ja do tej pory jestem w szoku, ponieważ sądziłam, że z rodzinami ze skrzyni może być problem, może, mogą być jakieś... No, no, no nie wiem, no wydawało mi się, że jaki postęp może być w rodzinie skrzyni, skoro ona formalnie nie mieszka, ale nie. Młody Polikarp się normalnie postarzał przez czas życia w skrzynce. Także z dużą już jakby dozą pewności odpaliłam sobie bokserów, żeby zobaczyć, jak tam wygląda sytuacja. Znaczy, odpalić jak odpalić. Musiałam ją wprowadzić, ponieważ kiedy odpalacie jaskinię po krzyku jako subhood, czyli jako dzielnicę handlową, no to niestety simowie, którzy są w apartamentach, są z nich wyrzuceni, bo inaczej się po prostu nie da, dlatego też właśnie wycior byli w skrzyni. I po wprowadzeniu Teresy okazało się, że faktycznie mają z, z Tymoteuszem miłość, co, co normalnie nie ma miejsca. Weszłam do Otomanów, żeby zobaczyć, co się zmieniło i tutaj właśnie po raz pierwszy zauważyłam, że jest czwartek i godzina szesnasta. Pamiętam, że jak ich zostawiałam, to że było rano i że stali przed domem, a teraz tak patrzę i mówię, że ich nie ma przed domem. Gdzie oni są? Stoją w domu, bawią się. Dziecko jest swoją drogą urodzone i jest tylko jedno, a ja tego nie zmieniałam, więc być może Story Progression może zmienić outcome ciąży Samanty. Nie mam naprawdę pojęcia. Ale mówię, najważniejsze, co było dla mnie, to to, że zauważyłam po raz pierwszy, że jest ta zmieniona godzina, więc rozegrałam do siedemnastej, a następnie weszłam do rodziny Fosa, Harlow, Sianko, whatever i faktycznie tam dziewczyny też były postarzone, bo tak jak mówię wcześniej, po prostu nie zapisałam gry i dalej jest mi głupio z tego powodu. <laughs> Frustracji, która się nabudowała i była wynikiem po prostu mojej głupoty, ale to wynika z odruchu, że jak robię jakiś screen or whatever, to nie zapisuję gry, żeby mi się nic nie psuło, ale w każdym razie koniec tłumaczenia mnie. Faktycznie miały kariery, które były tam w komunikatach napisane. A i sprawdziłam również, że ciąża w rodzinie Żart jak najbardziej się zgadza. Sofia ma mieć dziecko z Marcelem, także wszystko tutaj akurat tym razem zostało połączone, że tak powiem, poprawnie. Jednak przechodząc do podsumowania, po raz kolejny podkreślę, że to jest tylko beta, więc jakby mam świadomość, że pewne błędy są i może ich nie być i że wszystko może nie do końca działać jak powinno. Niemniej jednak to, to generalnie jestem naprawdę miło zaskoczona. Znaczy, nie żebym się spodziewała, że będzie coś złego, ale po prostu jest nawet lepsze niż mogłabym sobie wyobrażać, tak? Gram sobie jedną rodzinką, a gdzieś tam w tle jest postęp. Oni starzeją się, to jest cudowne do Legacy albo cudowne, jeśli gracie tylko jedną rodziną, bo dzięki temu miasto dalej będzie postępować. Dalej będzie się rozgrywać i nie musi się tym przejmować. Znaczy, ja podejrzewam, że nie będę używać często tego moda. Jeśli już, to zrobię sobie oddzielny folder simowy na grę taką, bo ja raczej mimo wszystko preferuję tury. Już się do nich przyzwyczaiłam, są dla mnie taką integralną częścią simów. I dla tych, którzy nie lubią grać turbo, myślę, że to jest super rozwiązanie, ale nie radzę wam tego wkładać obecnie do swojej gry, ponieważ to jest beta I beta ma to również do siebie, że są błędy, które mogą psuć coś w grze. Tak jak jest z każdym innym modem, że jest radzone, żeby robić backupy, ponieważ mod może gdzieś jakoś kosmicznie powodować błąd, który może wam zniszczyć save'a. Więc obecnie, póki tych błędów może być jeszcze sporo, ponieważ to jest beta, jak powtarzam, radziłabym tego nie używać na waszej głównej grze, chyba że sobie zrobicie jakąś kopię albo się nie boicie. Ale no generalnie ja będę śledzić postępy tego moda i na pewno zrobię jeszcze jeden wideo, kiedy już wyjdzie jakby pełna wersja i wszystkie opcje będą działać poprawnie, może coś się jeszcze nowego pojawi. No i po prostu nie wiem, bo, bo mówię, generalnie mam brak słów, nie sądziłam, coś takiego jest możliwe, ale się stało i jestem w szoku, jestem szczęśliwa i być może będę sobie czasem po prostu odpalać jakąś rodzinkę w tym mega chudzie, tylko po to, żeby puszczać czas wolno i patrzeć, co Story Progression ma dla mnie. Także to tyle ode mnie. Lazy Duchess, if you're watching this, thank you so much for your amazing work. I'm in love. A jeśli wy chcecie śledzić postęp Story Progression, to ja zostawiam link do posta autorki w opisie. Tam możecie sobie wszystko przeczytać i ogarnąć, jak zdobyć te informacje, jak zdobyć mod. Mody, o których wcześniej wspominałam, są podlinkowane w opisie. Jestem ciekawa, jakie wy macie odczucia co do tego moda. A ja wam dziękuję za lajki, komentarze, wsparcie. Znacie ten deal. Dziękuję wspierającym, czyli Lizane, mojej żonie i Miss Vanilla. I do ziemniaczenia!
Kiedy życie daje w kość, wzbiera w tobie złość, obejrzy se ziemniaka, zabawna z niej pokraka i mówi o sobie w trzeciej osobie i nie umie rymować, ale serio jest zabawna, więc polecam ją obczaić, w sensie mnie. <laughs>